Mam satysfakcję, gdy wbijam na topka. Mam satysfakcję, gdy wita mnie topka. Ja dla dup jak pompka, no bo łyka spermy. Różowy jak Pornhub, bo kurwy największe. Lecę na wyjebce i odwiedzam nasze forum. Jak zajebie jakąś kreskę, no to najpierw chuj posów. Nie ma tu ziomku, bo dla mnie jak bracia. Tu najlepsze rangi wyżej od generała. Kreski jak spacja, bo długie. Dopek zabawa, bo zabija nudę. Tripy na maksa to lubię. Dopek to before after jest w klubie. Mam niezłą rachubę, jak widzę te punkty pisz, by lecie w górę. Nie spadać jak kurwy, by nie być już szczurem. Od średnich się urwi do specjalnej rangi, gdzie ma swoich kumpli. Forumowa elita pytają, kiedy płyta, bo temat chcą posypać. Forumowa elita, vendor nam temat wpycha i to zawsze full wypas, nigdy nie żadna lipa. Forumowa elita, forumowa elita pytają, kiedy płyta, bo temat chcą posypać. Forumowa elita, vendor nam temat wpycha i to zawsze full wypas, nigdy nie żadna lipa. Forumowa elita. My zgarniamy fanty, nie musimy płacić. Tyle jest sampli, że zrobiony każdy. Tu ważne kontakty, nie liczą się hajsy. Jak jesteś ponad tym, zapraszamy w nasz team. Lecę jak wampir, nie zamierzam spać. Tu są opiowlaki, narkotykarz. Tu jest dysosensy i jest zwykły saka. Koty największe z niebieskich rang. My hajsu jak bank, full zawsze mamy. Mamy co ćpać, tu tony nie gramy. Nie idziemy spać, bo każdy naćpany. Czuję się tak, jakbym był wyspany, bo tutaj mamy plany zawsze najlepsze. Jeśli zabraknie, to piszę po to jeszcze. Po tym poranki zawsze bajeczne. Czyste towary, tak jak powietrze. Forumowa elita pytają, kiedy płyta, bo temat chcą posypać. Forumowa elita, vendor nam temat wpycha i to zawsze full wypas, nigdy nie żadna lipa. Forumowa elita, forumowa elita pytają, kiedy płyta, bo temat chcą posypać. Forumowa elita, vendor nam temat wpycha i to zawsze full wypas, nigdy nie żadna lipa. Forumowa elita. Róbcie mi przejście, my bez kolejki, jak Usain Bolt, no bo zawsze pierwsi, zawsze do mewki, zawsze do kreski i do ruchania spytaj swoje baby. To są te wersy, co poza kontrolą. Od dzisiaj niebiescy to nie psy, nie kolor, nie to co ci co noc nie pozwala spać, a raczej najlepsi z niebieskich rang. Jestem jak Hulk, ha, wielki, lecz nie zielony, tylko niebieski. Z nami modelki, z nami dupeczki, nawet Hugh Hefner wie, że my lepsi. Moja ranga MC, a twoja nawet nie mów, nie jesteś w niebieskich.